Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj mamy wtorek, osiemnastego marca. Zbliżamy się do wiosny i to mnie cieszy. I dzisiaj rozpoczynamy Księgę Izajasza i myślę, że warto ją przeczytać. Jezus tak często cytował Izajasza i tak się zaczęła moja przygoda ze Starym Testamentem. <laughs> Lata, lata, lata temu. Właśnie od Księgi Izajasza. I dzisiaj mamy pierwszy rozdział, wersety dziesięć, później od szesnastu do dwudziestu. Słuchajcie słowa Pańskiego, wodzowie sodomscy. Daj posłuch prawu naszego Boga ludu Gomory. Obmyjcie się i oczyśćcie, usuńcie zło uczynków waszych sprzed moich oczu. Przestańcie czynić zło, zaprawiajcie się w dobru, troszczcie się o sprawiedliwość, wspomagajcie uciśnionego, oddajcie słuszność sierocie, w obronie wdowy stawajcie. Chodźcie i spór ze mną wiedź, wiedźcie, mówi Pan. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Choćby były czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Jeżeli będziecie ulegli i posłuszni, dóbr ziemskich będziecie zażywać. Ale jeśli się zatniecie w oporze, miecz was wytępi, albowiem usta Pańskie to wyrzekły. Oto słowo Boże. Bardzo poruszające jest dzisiaj to, to czytanie, bo mm, i Sodoma, i, i Gomora to były takie miejsca pełne grzechu, a mimo to Bóg nikogo nie skreśla i tak to właśnie odbieram, że, że Bóg nikogo nie skreśla. Dla każdego ma wyjście, jeżeli ktoś chce mm, wrócić do Boga, żyć według Jego słowa, według Jego planów, zamiarów, według Jego woli, jaką ma dla każdego z nas, to, to Bóg znajduje rozwiązanie. I zobaczcie, co się też dzieje, kiedy Bóg wkracza w nasze życie. To jest, zawsze mnie te słowa poruszały, ale właśnie to, co mówi Bóg do tego ludu. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Choćby były czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Tak naprawdę to głębnie, bo grzech gdzieś rodzi się w naszej głębi. I on tak sobie tam rośnie, rośnie, rośnie i później gdzieś wydaje owoce. To się dzieje w jakiejś takiej malutkiej czasami sytuacji, która właśnie w nas kiełkuje i, i później są owoce. I my możemy w Bogu doświadczyć tak, takiej przemiany, że choćby grzech naprawdę nas przykrywał, zakrywał, bardzo nas zmieniał, To Bóg zna sytuację, jak wyjść z tego i jak wrócić do tej pierwotnej postaci, jak wrócić do, do tego, kim w nim jesteśmy od początku i wrócić do Jego woli na nasze życie. Ja to w Bogu bardzo kocham, że u Niego kocham Boga właśnie w tym, jak On potrafi pochylić się nad każdym człowiekiem, znaleźć wyjście, znaleźć rozwiązanie i sprawić, że człowiek staje się po prostu czysty. To mnie tak w Bogu bardzo zadziwia i porusza. I też właśnie wzrusza, że On jest taki otwarty na nas, na każdego z nas. Nie ma w nim zacięcia, nie ma w nim sporu, racji. Jest po prostu relacja. Bóg jest naprawdę Bogiem relacji. Nawet dzisiaj mówi, chodźcie i spór ze mną wiedźcie, kłóćcie się ze mną. Mm. Ale ja mogę sprawić, że wasze serca staną się czyste, wasze myśli staną się czyste, wasze życie stanie się czyste. Jest to dla mnie niesamowite, że ci, którzy dzisiaj walczą, kiedyś też walczyłam. Bardzo, bardzo dawno temu, to już są tak odległe rzeczy i czasy. Na pewno nie widziałam w Bogu osoby bliskiej, troszczącej się. Stąd też wynikał mój spór z Bogiem. Ale On jest taki dobry, taki kochany. I wszystko, co On czyni, dzieje się naprawdę we właściwym czasie. I niezależnie od tego, jakie osoby też spotykamy w naszym życiu, które gdzieś nas mm, y, ranią, to Bóg, Bóg jako jedyny ma taki wpływ na tą sytuację, żeby ona była taka czysta. Nie? Ale pierwsze jest pierwsze. Porusza mnie dzisiaj bardzo to. Słuchajcie słowa Pańskiego. Bardzo biorę to do siebie coraz bardziej, coraz głębiej. Biorę właśnie to do siebie, że żeby słuchać i słowa Pańskiego i przypatrywać się temu, co ono robi i co Bóg robi z tym słowem we mnie, wokół mnie, tym, co się też dzieje i w jakiej sytuacji i miejscu jestem postawiona. I naprawdę to bardzo mi tak pomaga przetrwać różne trudne sytuacje, zawirowania, nabierać spokoju. Wiecie, to jest takie niesamowite, że mm, robimy oczywiście dużo rzeczy, dużo mamy aktywności, jak każdy z Was. Ym, I tylko u nas może tak na tym to polega ta trudność, że to jest takie zmienne. Tu, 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 tam, tam, tam i nie ma takiego określonego grafiku naszego życia.
Ta zmienna jedynie może być właśnie takim trudem. I w związku z, w tych w związku z tym w tych zmiennych jest dużo różnych sytuacji, które nas zaskakują na różne sposoby. Raz nas zadziwiają, cieszą, budują, a czasami nas przygniatają. I, i te, te właśnie takie trudniejsze momenty w tej perspe- Bożej perspektywie nabierają innego wymiaru, bo Bóg z każdej sytuacji wyprowadza dobro, nie? I to wprowadza pokój. Tego Wam dzisiaj też życzę. Amen. I mamy dzisiaj Psalm pięćdziesiąty. No taki bardzo, przepraszam, bardzo taki bliski. I temu, kto prawy, ukaże zbawienie. Nie oskarżam Cię za Twoje ofiary, bo Twe całopalenia zawsze są przede mną. Nie przyjmę cielca z Twego domu, ani kozłów ze stad Twoich. Czemu wymieniasz moje przykazania, a na, i na ustach masz moje przymierze? Ty, co nienawidzisz karności, a słowa moje odrzuciłeś za siebie. Ty tak postępujesz, a ja mam milczeć? Czy myślisz, że jestem podobny do Ciebie? Skarcę Ciebie i postawię Ci to przed oczy. Kto składa dziękczynną ofiarę, ten cześć mi oddaje, a tym, którzy postępują uczciwie, ukaże Boże zbawienie. No to taki psalm, który nas bardzo dzisiaj stawia w takiej prawdzie o nas samych. Każdy z nas, hmm, kiedyś było takie powiedzenie, może nawet dalej funkcjonuje, że każdy jest kowalem swojego losu. To jest też przestrzeń wolności, którą Bóg nam daje, żebyśmy mogli wybierać. I bardzo możemy się trzymać czegoś, co, co właśnie nie jest zgodne ze Słowem Bożym. Zobaczcie. I, i Bóg mówi, nie oskarżam cię za twoje ofiary, bo twoje całopalenia zawsze są przede mną. Nie? Ale potrzeba w nas czegoś więcej wobec Boga, tego posłuszeństwa, tego poddania się Słowu, tej współpracy z Bogiem, z Jego Słowem. Potrzeba nam tego, naprawdę, żeby się rozwinąć, żeby stanąć przed Panem, żeby stawać przed Panem. Zobaczcie, kto składa dziękczynną ofiarę, ten cześć mi oddaje, a tym, którzy postępują uczciwie, ukaże Boże zbawienie. Też musimy się tak naprawdę wykazywać taką uczciwością no, wobec Boga, tak, wobec Boga. I to mnie też tak porusza, czy ja jestem uczciwa wobec Boga, nie?
Czy w swoim myśleniu, w swoim postępowaniu, w swoim działaniu, czy jestem, czy jestem uczciwa? Kiedy tak staję przed Bogiem, to staję uczciwie, czy chcę się wybielać? Czy, czy, czy właśnie pokazywać Bogu, jaka ja jestem dobra? Ja chcę pokazywać Bogu, jaka ja jestem dobra, czy chcę stanąć w uczciwości przed Panem? Nie? I yy, oczywiście słowo bardzo szybko nas skoryguje i poprowadzi i yy, to nie mam co do tego wątpliwości, że Duch Święty właśnie tak się porusza, żeby nam, nam to wszystko pokazać, ale jakie jest otwarte serce Boga, żeby nas przyjmować i żeby nas słuchać i żeby z nami być. Niesamowite to jest, naprawdę porusza mnie dzisiaj ta otwartość Boga. Też właśnie, właśnie w tym słowie. I oczywiście tutaj ktoś może powiedzieć, no tak, ale takie trudne słowa, ty tak postępujesz, a ja mam milczeć, że skarcę ciebie. Ja to widzę po moim życiu, po sobie, że jeżeli nie słucham słowa, jeżeli nie postępuję zgodnie ze Słowem Bożym, no to po prostu moim postępowaniem sama gdzieś doświadczam skutków tego, że nie żyję w posłuszeństwie Słowu, nie idę za tym Słowem, że ciągle jeszcze ja, ja, ja w różnych sytuacjach, w różnych momentach i, i ciągle ja. Więc to jest takie, mm, takie też bardzo poruszające, żeby dzisiaj y, tak stanąć przed Panem w uczciwości i zobaczyć to swoje ja, zobaczyć Jego, y, swoje serce. Dlaczego składam ofiary Panu? Dlaczego stoję przed Bogiem? Dlaczego do Niego przychodzę? Nie? Czy proszę Go o coś, błagam, modlę się, tak, mówię, że wierzę, że Ty możesz to zrobić, ale z drugiej strony moja codzienność, moje całe wnętrze nie są poddane Słowu, nie są poddane przemianie. Nie? I, i to powoduje, że my ciągle nie możemy przyjmować gdzieś tej łaski, bo jeszcze w nas jest to ja, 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 moje, moje, moje. Mm. To nie są łatwe słowa na dzisiaj, ale myślę, że warto zagłębić się też w ten psalm i stanąć w takiej pokorze przed Panem. Amen. Aklamacja. Ezechiel. Chwała Tobie, Królu wieków. Odrzućcie od siebie wszystkie grzechy i uczyńcie sobie nowe serca i nowego ducha. <laughs> No, no tak właśnie wczoraj mówiłam konferencję o tej przemianie, do której Bóg nas zaprasza.
I też do miejsca, do którego Pan Bóg nas zaprasza w tej przemianie, że to jest z jednej strony głębiej, ale też i wyżej, i bliżej, bardziej. No i dzisiaj aklamacja tak pokazuje, odrzućcie o siebie wszystkie grzechy i uczyńcie sobie nowe serca i nowego ducha. Skąd to brać nowe serce i nowego ducha? No to mamy wszystko naprawdę w słowie, tak jak tutaj jesteśmy. I pozwalając się, co zobaczcie, że codziennie mamy słowo, które coś w nas, jakiś element, jakąś przestrzeń naszego myślenia, działania, postępowania, mówienia, nie wiem, w naszym umyśle, inteligencji, właśnie w tej decyzyjności, coś ma nas zmienić, może mieć wpływ, jeśli tylko tego chcemy. No i to jest właśnie to czynienie tego serca nowego i ducha nowego. To jest to odnawianie się, to co też Paweł pisał w liście do Rzymian w dwunastym rozdziale, wersety jeden dwa, tak? Że, że właśnie pozwolić też Bogu przemieniać swój umysł, ale też być zaangażowanym w tę przemianę. Bo to, o, tak to się nie dzieje, to jest twoja praca nad, nad twoimi myślami, nad twoimi decyzjami. Ciągle się kręcimy wokół takiej naszej codzienności, wokół naszego życia, w którym jesteśmy. No bo tam jest nasze życie, tam jest nasza codzienność, więc to, jak rozmawiam z bliźnim, ma znaczenie. To, jak widzę bliźniego, ma znaczenie. To, jak postępuję wobec niego, ma znaczenie i pokazuje, w jakim miejscu jest jeszcze moje serce i mój duch. Naprawdę lustrem naszego serca i y, ducha nie jesteśmy my, tylko drugi człowiek. I tam się warto też przeglądać, niekoniecznie pytać, bardziej słuchać. I tak chyba dzisiaj to słowo też tak do tego prowadzi, by naprawdę zacząć słuchać i być posłusznym właśnie słowu, temu, co mówi Bóg, aby nas przemienić. I żeby każdy z nas, tak jak tu jesteśmy, tak jak się spotykamy, miał nowe serce i nowego ducha. I tego Wam życzę. Amen. I Ewangelia dzisiaj z Mateusza dwadzieścia trzy, jeden, dwanaście. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie, wydłużają frędzle u płaszczów.
Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie się nazywać rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. No po raz kolejny, po raz kolejny Jezus w tej dobrej nowinie, dobrej nowinie pokazuje, kim mamy być i jacy mamy być. I jest to odmienne od świata, który On zastaje. Co by dzisiaj powiedział? No myślę, że trzeba właśnie popatrzeć do, do słowa. I to jest dla nas dzisiaj też no, nauka, żeby w tym słuchaniu, w tym uznawaniu Boga, że zobaczcie, tutaj mm, Jezus pokazuje rabbi, czyli nauczyciel, ojciec i mistrz. Dzisiaj mamy takie wymiary. No tam oczywiście jest o tych ludziach, którzy mm, nauczają, a, a sami nie są zgodni z tym, więc to na pewno jest tak, że jeżeli cokolwiek mówimy ze swojego serca, jeżeli cokolwiek mówimy, to niech to będzie prawda. Nie pouczajmy kogoś o czymś, czego nie robimy w swoim życiu. Jeżeli powinno tak być, a jeżeli coś powinno być, a nie jest w twoim życiu, no to też powiedz o tym. Słuchaj, Słowo Boże mówi, że żeby postępować tak i tak i tak, ale ja jeszcze nie jestem w tym miejscu. To nic, nic ci się nie stanie, jeżeli powiesz, ty możesz do tego dążyć, mi jest ciężko, nie umiem, coś mi nie wychodzi, nie? Ale Słowo Boże tak i tak mówi. Oczywiście głoście całą dobrą, całą dobrą nowinę. Natomiast nie róbcie takich pozorów, że to jest, że to w pełni jest w waszym życiu. Jeżeli to nie jest w pełni, to jest po prostu, Jezus mówi, żeby żyć w prawdzie. Po prostu w prawdzie o sobie i o tym, w jakim jestem miejscu w stosunku do słowa, które głoszę. Czy jak się dzielę swoim życiem, czy wypowiadam się na jakiś temat, to czy to jest w moim życiu. To dotyczy wszystkiego, bo możesz na jakiś temat życiowy się wypowiadać i znać dobre zasady i kierunek i cel, że tak powinno być, ale jeszcze nie ma tak w twoim życiu, nie? To dotyczy, to może dotyczyć każdej rozmowy. Nie wiem, nawet robienia przetworów na zimę. Jeżeli, jeżeli ty ich nie robisz, yy, No to, to powiedz o tym, że ja mam, czy dostaję, a nie, a nie tylko zdanie, no ja zawsze mam zrobione przetwory na zimę. To tak na przykład, nie? Albo zawsze mam samochód, wszystko tam mam zabezpieczone, przeglądy i tak dalej zrobione, ale na przykład zapominasz o czymś. To powiedz, no tak trzeba robić, ale no mi to czasami nie wychodzi, bo zapominam. <laughs> O takim po prostu stawaniu w prawdzie, żeby w oczach ludzi pokazywać, właśnie stawać też w prawdzie. To jest, to jest piękne i to wcale nie jest bolesne. Wiecie, Bóg mnie tego nauczył już dawno, dawno temu i pokazał mi, że to przynosi konkretne też owoce i daje wzrost. I staram się właśnie mówić tę prawdę o sobie wtedy, kiedy mi nie wychodzi, kiedy nie dosięgam czegoś, jakiegoś tam wyznacznika, które nawet pokazuje Słowo Boże, to ja mówię, to jest piękne, co mówi Bóg, ale jeszcze nie jestem w tym miejscu. Albo dążę do tego, staram się, nie wychodzi mi, potykam się, upadam. Nie? To jest, mm, to jest to, do czego Bóg nas zaprasza, żeby stawać w prawdzie. I teraz druga właśnie rzeczywistość, która tutaj jest w tej, mm, tej Ewangelii dzisiejszej. Yy, no bo kogo my mamy w Panu? Nie? Jest nauczyciel, rabbi, czyli ten nauczyciel, jest ojciec i jest mistrz. I to jest właśnie On. No nikt inny z ludzi, tylko to On, Pan, jest jedynym nauczycielem. Jeden jest nauczyciel. My wszyscy jesteśmy braćmi. Wszyscy. Kogokolwiek słuchasz. My jesteśmy braćmi z tobą, tak? Sylwia, Witek, jesteśmy z tobą braćmi. Braćmi. My nie jesteśmy nauczycielami, my jesteśmy braćmi. Ale Bóg nam zlecił przekazywanie słowa, więc się dzielimy tym słowem, ale nasz nauczyciel nam to polecił. My jesteśmy uczniami. Jesteśmy braćmi. I, i wiecie, to od razu tak, myślę, też ustawia pięknie relację z drugim człowiekiem. Dalej jest tylko jeden ojciec. Ojciec jest jeden. Ten w niebie. To jest ten tata. To jest ojciec, który dba też o twojego biologicznego ojca, który jest ojcem twojego ojca, twojego taty. Nie? I, ale jest jeden ojciec. Bóg. Nasz Bóg jest ojcem dla każdego z nas i to, to właśnie to jest, w nim jest to ojcostwo dla nas, jego ojcowskie serce, ta mocna ręka ojcowska prowadząca, to dająca takie poczucie właśnie bezpieczeństwa. To jest ten ojciec. I nie chciejcie, żeby nazywano was mistrzami, bo jeden jest tylko mistrz Chrystus. Nie? Że naprawdę jest jeden mistrz. I to Chrystus jest mistrzem. Absolutnie we wszystkim. I, Taki wyznacznik daje nam naprawdę yy, też taką drogę do tego, żeby trwać po prostu w pokorze, żeby w którymś momencie nie przywłaszczyć sobie Bożej chwały dla siebie. Bóg obdarza nas swoją chwałą, Bóg chce nas nią wypełniać, ale my nie możemy sobie jej przywłaszczać. I, i to uznanie powoduje, że stajemy naprawdę w pokorze i możemy, może, możemy pozwolić Bogu, żeby zachował nasze serca w czystości. To w ogóle pomaga nam zachować serca w czystości. To od razu wyznacza nasze dążenia, pragnienia, takie stawanie, to uznanie Boga powoduje, że, że i nasze dążenia się zaczynają zmieniać, żeby przypadkiem nie wejść w tę pokusę pychy, która zrodziła się w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, tak, gdzie diabeł powiedział, będziecie jak Bóg. Nie? Jeden jest nauczyciel, jeden jest mistrz i jeden jest ojciec. Tato, i dziękuję Ci za Twoje słowo, które dzisiaj też nas ochrania, stawia właśnie w tym miejscu, które jest dla nas ochroną, jest drogą do bezpiecznego życia, ale też do tego życia pod Twoją ręką, w Twoim słowie. I Ci, Duchu Święty, znowu wołam też właśnie o to, żebyś nas kształtował, żeby, żeby nas, nasze serca były, były takie czyste, przepełnione Bożymi myślami, Bożymi zamiarami, żeby nasze myślenie, nasz umysł, nasz intelekt yy, były tak poddane właśnie temu, co, jakie są Twoje myśli, jakie są Twoje drogi, Twoje zamiary w Twoim sercu. I dziękuję Ci, Panie, właśnie za to, za to cudowne dzisiejsze słowo, które nas tak, tak pięknie kształtuje na ludzi naprawdę takich czystych. Dziękuję Ci, że to Ty chcesz naszej czystości, naszej świętości i pokazujesz, że jest to, że jest to dla nas, że Ty masz to dla nas. Ja dziękuję Ci, Tato, dziękuję Ci, cudowny Tato, który jesteś w niebie. Chwała Tobie, Święty, chwała Tobie. I chcę się poddawać Twojemu słowu, Panie. Chwała Tobie, chwała Tobie, Święty. Chwała Ci, chwała Tobie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. I życzę Wam dzisiaj, kochani, takiego pięknego dnia, z Bogiem, w tym przebywaniu w Nim, odnajdywaniu siebie i doświadczaniu tego, jak On nas pięknie chce naprawdę przemieniać, kształtować, zaczynając od najmniejszych sytuacji. Gdziekolwiek dzisiaj będziemy, niech nas Pan prowadzi w mocy swojego Ducha. Amen. Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.